To jest Szyfrowisko, podcast Centrum Szyfrów Enigma. Nadajemy z Poznania. Przedstawiamy historię łamania szyfrów. Opowiadamy o historii utajniania informacji. Rozmawiamy o rozwoju komputerów i informatyki.
Witam Państwa, tu Piotr Bojarski z Centrum Szyfrów Enigma i Poznańskiego Centrum Dziedzictwa. Zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka z cyklu naszych podcastów Szyfrowisko. W roku 2024 Centrum Szyfrów Enigma realizuje program Zyga Geniusz z Poznania, którego celem jest wypromowanie postaci i osiągnięć Henryka Zygalskiego, jednego z naszych patronów i jedynego poznaniaka z grona trzech pogromców Enigmy. Ponieważ głównym sensem projektu jest ukazanie nieznanych oblicz naszego bohatera, dziś opowiem o najlepszym przyjacielu Henryka Zygalskiego oraz o tym, jak kryptolog odnalazł miłość swojego życia. Najpierw o wielkiej przyjaźni. Z młodszym o rok Jerzym Różyckim, urodzonym na terenie dzisiejszej Ukrainy, Henryk Zygalski poznał się w trakcie studiów matematycznych na Uniwersytecie Poznańskim. Jerzy studiował matematykę i geografię. Niewykluczone, że obaj znali się już przed zaproszeniem na tajny kurs szyfrów wystosowanym do nich na początku 1929 roku przez profesora Zdzisława Krygowskiego. Dowcipny i otwarty Henryk oraz żywy, błyskotliwy Jerzy musieli szybko przypaść sobie do gustu. W dodatku to oni pierwsi po wspomnianym już kursie rozpoczęli tajną pracę nad niemieckimi szyframi ręcznymi w poznańskiej ekspozyturze Biura Szyfrów, mieszczącej się w suterenie gmachu Intendentury Wojskowej przy Wałach Kościuszki. Z analizy przedwojennych zdjęć kryptologów wynika, że ich przyjaźń szybko przeszła w fazę zażyłości. Razem nie tylko pracowali, razem również bawili się, chodzili na imprezy towarzyskie. I nie zmieniło się to wcale, a nawet wręcz wzmocniło, kiedy w 1932 roku kryptolodzy zostali służbowo przeniesieni do Warszawy. Wiązało się to oczywiście z ich pracą w Pałacu Saskim przy Sztabie Generalnym Wojska Polskiego. Gdy Jerzy Różycki ożenił się z Barbarą Majką, Zyga, jak oni mawiali Różyccy, stał się głównym towarzyszem ich domu. Często gościł w prywatnym mieszkaniu Różyckich przy ulicy Woronicza 4 w Warszawie. O tym, że w ostatnich latach pokoju przyjaźń między Zygalskim i Różyckim kwitła, świadczy fakt, że niemal na pewno to Henryk Zygalski wykonał w maju 1939 roku pamiętne zdjęcie Barbary i Jerzego z wózkiem, w którym leżał ich kilkumiesięczny syn Janusz.
Nic dziwnego, że w pierwszych dniach wojny Zygalski, który nie miał swoich bliskich w Warszawie, trzymał się blisko rodziny Jerzego. Potwierdza to moim zdaniem dobrą przyjacielską wręcz relację Henryka i Jurka. Barbara Różycka zanotowała 3 września 1939 roku, a więc w trzecim dniu wojny, że wieczorem jej mąż wrócił do domu w Warszawie razem z Zygą. Zapamiętała też, że obaj byli wstrząśnięci wydarzeniami tego dnia i poinformowali ją o organizowanej przez Biuro Szyfrów ewakuacji na wschód. Zygalski i Różyccy przeżyli razem gehennę ewakuacji pociągiem pod bombami. Razem opuścili stolicę koleją, jadąc na wschód. 8 września kryjący się przed nalotem Zygalski oraz Różycki z żoną i dzieckiem omal nie zginęli. Opodal nas upadła bomba, przed nami utworzył się głęboki lej. Na szczęście zostaliśmy tylko częściowo zasypani piaskiem, zapisała w swoich wspomnieniach Barbara Różycka. W Brześciu polscy kryptolodzy otrzymali do dyspozycji samochód ciężarowy zorganizowany im przez pułkownika Gwidona Langera i rozkaz dalszej ewakuacji w kierunku Rumunii. To wtedy Barbara i Jerzy Różyccy rozstali się na zawsze. Nie było im dane spotkać się już nigdy więcej. Zygalski, który wcześniej opiekował się rodziną Jurka, gdy ten szukał podczas postojów mleka dla dziecka, musiał być świadkiem tej wzruszającej chwili. Z zachowanych w zbiorach Centrum Szyfrów Enigma zdjęć z okresu wojny z Francji i Algieru wynika, że do 1942 roku przyjaźń między Henrykiem i Jerzym kwitła w najlepsze. Pracowali razem, w wolnych chwilach rżnęli w brydża, jak to zanotował na odwrocie jednego ze zdjęć Zyga, i wspólnie się bawili. Przede wszystkim jednak razem łamali wrogie szyfry. Śmierć Jerzego w styczniu 1942 roku w katastrofie morskiej nieopodal Balearów musiała być dla Henryka potężnym ciosem. Barbara Różycka, żona Jerzego, dowiedziała się o niej właśnie z listu Henryka. A teraz opowiem o największej miłości Zygalskiego. Najpierw jednak kilka zdań tła. Jest ono ważne, by zrozumieć dalszy rozwój wypadków w życiu prywatnym Henryka. Jesienią 1943 roku Henryk Zygalski wraz z Marianem Rejewskim po wielu wojennych perypetiach znaleźli się w Wielkiej Brytanii. Zygalski został wcielony do Wojska Polskiego, otrzymał stopień podporucznika. Został zatrudniony w batalionie łączności przy naczelnym wodzu, gdzie łamał szyfry niemieckie i sowieckie. Skierowano go również do Polskiej Szkoły Oficerów Wywiadu. Tyle tylko, że wojna dobiegała końca, a polskie siły zbrojne na Zachodzie już niebawem miały zostać rozformowane. Po zakończeniu II wojny światowej w Wielkiej Brytanii znajdowało się ponad 50 tysięcy polskich żołnierzy i oficerów. Polacy nie otrzymali jednak zaproszenia na londyńską Paradę Zwycięstwa.
Zaś lokalne władze brytyjskie zaczęły wypowiadać Polakom zajmowane przez nich lokale komunalne. Henryk Zygalski, jak wielu Polaków na Zachodzie, którzy rozstawali się z mundurem, przeszedł przez Polski Korpus Przysposobienia i Rozmieszczenia, tymczasową organizację w armii brytyjskiej, która przysposabiała zdemobilizowanych polskich żołnierzy do życia w cywilu i do podjęcia pracy zawodowej. Korpus istniał do 1949 roku, a pozostający w nim żołnierze otrzymywali żołd. W 1947 roku w Londynie otwarty został tzw. Polish University College, polska uczelnia na obczyźnie, w której przez pierwsze 2 lata nauki językiem wykładowym był polski, później zaś angielski. Ogół studentów stanowili młodzi mężczyźni, polscy weterani brytyjskiej armii lub ich synowie, a także uchodźcy, którym udało się uciec przed wojną. Zygalski zaczął uczyć w Polish University College, a w 1951 roku przeszedł do szkoły technicznej Battersea. Ponieważ jednak władze brytyjskie nie uznawały dyplomu zdobytego w Polsce, Zyga musiał powtórzyć studia magisterskie. Zrobił to w latach 1948-1950 na londyńskim Uniwersytecie Imperial College of Science. Następnie spełnił jedno ze swoich największych marzeń. Został wykładowcą Uniwersytetu Surrey. Niestety w 1968 roku przeszedł pierwszy z kilku wylewów i częściowo sparaliżowany musiał przejść na emeryturę. W tym czasie Zygalski utrzymywał kontakt z rodziną. Pisał listy do krewnych w Polsce, wysyłał paczki z zagranicznymi smakołykami i drobne kwoty pieniędzy. W liście do siostry Moniki z 28 października 1967 roku tłumaczył się: Od 20 lat jestem prawie Anglikiem, a w Polsce nie byłem od 1939 roku. Życie tam i tutaj odmienne, a ja tutaj mam i własną rodzinę, żonę, zawód. Tyle było tych przyczyn, aby nie wracać, czy nawet przyjechać na wakacje. Henryk Zygalski był już wtedy od ponad 20 lat w związku z kobietą swojego życia. Cofnijmy się zatem do 1944 roku i początków tego wielkiego uczucia. Na początku tego roku, a więc jeszcze w trakcie wojny, Henryk poznał w Boxmoor dziewczynę, Bertę Blowfield. Krewna Berty, Georgina Donaldson, w liście do gazety The Guardian opisała, że para poznała się, kiedy Henryk został zakwaterowany w domu Berty. Według przekazów rodzinnych parę zbliżyła miłość do muzyki. Początek tej znajomości opisał Dermot Turing w książce XYZ – Prawdziwa historia złamania Enigmy. Cytujmy. Tak jak on, Berta była muzykalna, więc w końcu stycznia udali się razem na koncert do Watford. W ciągu 2 tygodni od tego dnia Henryk zaczął się uczyć angielskiego. Myślę, że fakt ten wystarczająco mocno pokazuje, że relacja Zygalskiego z Bertą Blowfield stała się dla niego wielką inspiracją. Dermot Turing relacjonuje. W maju 1944 roku Henryk jeździł z Bertą na rowerze po lasach Ashridge, nieopodal swojego miejsca pracy w Felden. W lipcu jadali kolację w White Horse Inn Boxmoor, popijając je znakomitym winem i Drambuie.
Na marginesie, Drambuie to likier na bazie mieszanki szkockiej whisky z dodatkiem miodu wrzosowego i wyciągów ziołowych. Wróćmy jednak do naszej pary zakochanych. Berta nie była kolejnym punktem na długiej liście miłosnych podbojów Zygalskiego. Tym razem sprawa była poważna, opisuje Dermot Turing. Brytyjski autor sugeruje, że Zygalski nie narzekał wcześniej na brak zainteresowania ze strony przedstawicielek płci pięknej. Znamy nieliczne kobiety, które mogły znaczyć w życiu Henryka więcej niż tylko tyle, co zwykłe znajomości. Wiemy na przykład, że w trakcie pobytu Henryka w Algierze w 1941 roku były przy nim Ewa, Włada, Simon. Ten temat zdecydowanie wymaga dalszych badań. Po zakończeniu wojny Zygalski stanął więc przed problemem o wiele bardziej złożonym niż Enigma. Jego pragnienie wspólnego życia z Bertą było nieodparte. Berta jednak była żoną oficera RAF, konkluduje Turing. Nic dziwnego, że zakochany Zygalski nie zdecydował się na powrót do kraju. W listopadzie 1946 roku do Polski odważył się za to wrócić Marian Rejewski. Odważył się, bowiem wielu polskich żołnierzy i oficerów po powrocie z zachodu znalazło się w komunistycznych więzieniach, a niektórych skazano na śmierć jako szpiegów. Stalinowski reżim uważał ich za zdrajców narodu. Zdaje się, że na tle dyskusji o powrocie do kraju Zygalski i Rejewski nieco się poróżnili. Rejewski nie do końca akceptował chyba fakt, że jego kolega związał się z mężatką i że jest to powodem jego pozostania w Wielkiej Brytanii. Ich przyjaźń, choć nadwątlona w 1946 roku, przetrwała jednak do śmierci Henryka w 1978. Przez szereg późniejszych lat korespondowali ze sobą, wymieniając wspomnienia i informacje, gdy o ich zasługach zrobiło się wreszcie głośno. W 1949 roku Zygalski został obywatelem brytyjskim. Mąż Berty Blowfield zmarł w grudniu 1947 roku. Po śmierci męża Berty Henryk zamieszkał z ukochaną w urokliwym domu w Leeds pod Londynem. Razem podróżowali po Europie, chodzili na koncerty symfoniczne i oglądali sztuki teatralne. Para nie wzięła ślubu. Prawdopodobnie dlatego, że oznaczałoby to utratę renty, którą po mężu otrzymywała Blowfield. Nikt nie wątpił jednak w łączące ich uczucie. Zarówno sam Henryk, jak i jego przyjaciele nazywali Bertę w listach i wspomnieniach żoną Zygalskiego. Żyli razem przez 32 lata. Wspólnie zwiedzali atrakcyjne turystycznie zakątki Anglii, Szkocji, Francji, Włoch, Hiszpanii czy Grecji, realizując swoje podróżnicze pasje. Na odwrotach zdjęć wykonanych wówczas przez Henryka znaleźć można często żartobliwe, autoironiczne komentarze. Przebija z nich niezwykłe uczucie, jakim polski kryptolog obdarzył Angielkę miłość swojego życia. Gdy w końcu lat 60. Henryk podupadł na zdrowiu, Berta opiekowała się troskliwie schorowanym partnerem aż do jego śmierci, która nastąpiła 30 sierpnia 1978 roku. Niecały miesiąc później Berta uznała, że życie bez Henryka nie ma sensu. Posłuchajmy, co o jej poruszającym wyborze mówi Anna Zygalska-Kanon, bratanica Henryka Zygalskiego.
Berta, tak jak wspominałam wcześniej, ona opiekowała się przez co najmniej 10 lat, a jeżeli nie więcej, swoim najbliższym człowiekiem swojego życia, mężczyzną swojego życia, bez żadnej pomocy, 24 godziny na dobę. To stanowiło dla niej ogromne obciążenie. Poza tym byli tak blisko, byli tak w sobie stworzeni oboje, byli i najróżniejszymi zainteresowaniami, i pewnie temperamentem, i charakterem, i wszystkim byli tak blisko siebie, że Berta nie wyobrażała sobie życia bez niego.
Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do wysłuchania innych podcastów Centrum Szyfrów Enigma. Znajdziecie je na naszej stronie www.csenigma.pl oraz na Spotify. Do usłyszenia.
To było Szyfrowisko, podcast Centrum Szyfrów Enigma. Dziękujemy za uwagę i odsłuchanie naszej audycji. Więcej odcinków można znaleźć na stronie csenigma.pl i w popularnych serwisach podcastowych. Zachęcamy także do obejrzenia filmów na kanale YouTube Centrum Szyfrów Enigma. Do usłyszenia.